Witam Was serdecznie. Ja jestem Ewa Kulesza-Bonarska, jestem trenerem i terapeutą E F T, czyli technik wolności emocjonalnej, praktykiem integracji oddechem i integrującej obecności. A i na co dzień pracuję głównie z kobietami, choć z mężczyznami również, nad tym, co właściwie już im nie służy, chcą, co, co chcą transformować, zmienić i żyć po prostu lek-, lekkim, spełnionym życiem. I teraz jeśli chodzi o E F T, to jest tak zwana po polsku technika wolności emocjonalnej. Ona potocznie nazywa się opukiwaniem, tappingiem, psychologiczną lub emocjonalną akupresurą. Dlaczego? Dlatego, że, e, łączy psychologię poznawczą ze starożytną wiedzą, medycyną aka-, chińską. Przez badaczy tej metody ona jest nazywana jako czwarta fala psychoterapii. Jest, y, ciągle w badaniach. Ja troszeczkę powiem o tych badaniach, naprawdę obszernych badaniach, pięknych wynikach badań, już klinicznych wynikach badań. W ogóle jak to się zaczęło? Zaczęło się to w ogóle, można powiedzieć w takim razie, że skoro jest, e, połączeniem tej starożytnej, e, chińskiej akupresury, to tak naprawdę ponad pięć tysięcy lat temu był początek, jeśli chodzi o to, o to połączenie. E, I, e, jakby w-, najczęściej w literaturze podaje się ten moment, to jest końcówka lat siedemdziesiątych, właściwie początek lat osiemdziesiątych. Trochę historii teraz dla Was, żebyśmy mieli tutaj taki ogląd. E, kiedy doktor Roger Callan prowadzi swoją pacjentkę, jest to psycholog, amerykański, y, psycholog, e, prowadzi swoją pacjentkę, która ma fobię, bardzo niezwykle duży lęk przed wodą. Do tego stopnia, że trudno jej umyć własne dzieci. Tak bardzo boi się wody. No i okoliczności sprawiają, że doktor Roger Callan ma swoją, y, mm, swój gabinet w domu, w którym, e, również jest basen. I zawsze Mary, jego, em, pacjentka, przychodząc do niego, musi przejść obok tego basenu. To teraz wyobrażacie sobie tę ogromną fobię, że trudno umyć dziecko, a ona codziennie musi przejść obok tego basenu. I co się dzieje? Ona przychodząc do niego jest już aktywowana. E, m, m, tak to potocznie nazywamy, czyli jakby już są, ta pamięć emocjonalna już jest poruszona, jakby odświeżona, tak bym to nazwała. I pewnego dnia Mary mówi do doktora Callana, że Ona z tego lęku przed tą wodą aż czuje mdłości w żołądku, jest jej niedobrze, boli ją żołądek. I doktor Callan jest już trochę, nie wiem, czy dobre, dobrze to nazwę, zmęczony, ale ciągle taki poszukujący, co tu zrobić, żeby wesprzeć jeszcze Mary, żeby zrobili, wiecie, ten przełomowy krok. I doktor Callan uczy się również tej mądrości wschodu, tej wiedzy związanej ze starożytną chińską akupresurą i e, zupełnie nie wiedząc, czy to pomoże, e, mówi do Mary, żeby opowiadając o swoich problemach, zaczęła opukiwać punkt meridianowy, który połączony jest z żołądkiem. Tutaj, dla tych, którzy znają E F T, dla tych, którzy ze mną są w różnych warsztatach, na przykład w E F T, <clears throat> tu jest ten punkt meridianowy. I co robi Mary? Mary zaczyna opowiadać o tych swoich dolegliwościach, o tych swoich lękach, jednocześnie opukując ten punkt meridianowy związany z żołądkiem. To, co się wydarza wielkiego, to to, że Mary e, zaczyna czuć się lepiej, przestaje czuć mdłości i dolegliwości swojego żołądka, wybiega z tego gabinetu i biegnie prosto do basenu, żeby zwilżyć a, swoją twarz, pryska swoją twarz wodą. Doktor Callan, właściwie Mary również, są zdumieni. Po dwóch latach pracy klasycznej psychoterapii Mary e, pryska swoją twarz wodą z basenu. I to jest ten moment, w którym się poda-, podaje jakby narodziny psychologii energetycznej, która jest już teraz bardzo mocno rozwijana, badana. To jest taki sam początek. Jeszcze wtedy nie E F T, a T F T. Doktor Callan bada, wprowadza różne zmiany i ma swojego wiernego, jednego z pierwszych uczniów, Gary Gregga. I Gary Gregg, który jest amerykańskim inżynierem, jest tak zafascynowany tą metodą, że on pracuje, obserwuje, prowadzi warsztaty i wprowadza totalne uproszczenie. Tak i ja upraszczając dzisiaj to Wam opowiadam. Zmiana nazwy, zmienia się jakby, Gary Gregg wprowadza E F T, czyli Emotional Freedom Techniques, tą technikę wolności emocjonalnej. Zawiera ona dziewięć głównych punktów, o których Wam powiem, bo te dziewięć głównych, jakby na podstawie ta jest tą pierwszą klasycznym E F T i na podstawie tego jest prowadzonych wiele badań. Ja zaraz powiem o tych badaniach również, badań klinicznych. I w tej chwili Gary Gregg jest już na emeryturze, ciągle wspiera tą metodę w rozpowszechnianiu jej, bo ona jest używana i w psychoterapii, ale i w samopomocy sobie samemu. Dlatego to jest dla mnie piękne narzędzie pracy.
Jak wykonuje się E F T. Dla tych, którzy są zupełnie nowi tutaj, nie znają, słuchajcie, dziewięć punktów, mam nadzieję, że dziewięć, że dobrze policzyłam, czyli tych punktów meridianowych, o których mówiłam na początku Wam, które opukujemy przy równoczesnym powtarzaniu pewnych sekwencji zdań. Jak opukujemy punkty meridianowe? Ja powołuję się tutaj na E F T klasyczne, czyli to, to pierwsze, które powstało. Teraz są już różne hybrydy, modyfikacje, w różny sposób różne osoby pracują, natomiast i tak te badania kliniczne są prowadzone na podstawie tej, a, tego E F T klasycznego. I teraz tak, to jest punkt karate, którą chcesz, wybierz rękę i opukujesz po prostu w tym miejscu, tak, niektórzy tak, tak, zupełnie jak poprowadzi cię ciało. Drugi punkt to brew, tutaj, gdzie zaczynają się twoje brwi. I znowu wybierasz sobie, za każdym razem wybierasz sobie lewą albo prawą stronę. Jest to zupełnie obojętne. Możesz opukiwać dwie naraz lub jedną, którąś wybraną. Kolejny bu-, punkt to bok oka. Tutaj na kości z boku oka opukujesz bok oka. Kolejny punkt, ten, o którym opowiadałam w kontekście Mary i doktora Kalana, który prowadził jej terapię, to jest punkt pod okiem. Kolejny punkt, zakończenie meridianowe. Następny punkt pod nosem. Tak, tak jak kończy Ci się nos i przed tym jak zaczynają usta. Tu sobie opukujesz ten punkt. Kolejny punkt tutaj, na wgłębieniu. Tu gdzie się kończy, kończą usta i pomiędzy tym jak zaczyna się broda. W tym wgłębieniu opukujesz punkt broda. Tak jest nazywa. Następny punkt to tutaj obojczyk. Jak masz te wystające kości, opukujesz, a mniej więcej mówi się tam pięć centymetrów od początku, a według mnie i doświadczeń i tego, co czytam i, i, i sama na sobie stosuję i praktykuję z wami, po prostu opukuj punkt obojczyk. I tak ta energia, te wibracje, one się um, rozprzestrzeniają. I to jest piękna metoda, chciałam też powiedzieć, dla tych, którzy są perfekcjonistami i są przyzwyczajeni, że wszystko musi być idealnie. W tej metodzie nic nie musi być super idealne. I tak energia i wibracje się rozchodzą. Przedostatni punkt to ten punkt pod pachą. I teraz jeśli nas oglądają mężczyźni, to może będzie trochę trudniej wytłumaczyć, kobietom będzie nieco łatwiej. Tu, gdzie zaczyna się biustonosz, w tym okolicach możecie sobie dotknąć, wyczuwacie taki trochę bardziej bolesny punkt pod pachą. To jest ten punkt, który opukujemy, oczywiście delikatnie opukujemy. To jest punkt pod pachą. I ostatni punkt w metodzie E F T, który wykorzystujemy, jest jeszcze jeden, o którym zaraz powiem, To jest punkt głowa i on znajduje się na czubku głowy. Wszystkie te punkty opłukujecie delikatnie. Nie chodzi, żeby jakkolwiek robić sobie krzywdę, po prostu delikatnie wprowadzać tą energię w te, te wibracje, które się rozchodzą. Chciałam Wam powiedzieć, że doczytałam ostatnio, że po trzydziestu latach Mary powiedziała do, jakby oświadczyła publicznie, że ta jej fobia, ten paniczny lęk związany z wodą nie wrócił. Po, przynajmniej tak zadeklarowała po trzydziestu latach. Ja Wam z serca pięknie dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.